Siemaneczko, dzisiaj będziemy opowiadać o zanętach różnych na karpia. Wszystko zaraz się dowiecie, o co chodzi. Tutaj zaraz Antoś opowie wszystko.
No, to jest traper, pszenica, pęczak, konopie, mix 3. To jest traper też mix 3, ale kukurydza, pszenica, konopie też, ale to są dwa inne, bo zobaczcie, bo ten jest mniej, mam mniejszą kukurydzę tak rozdrobnioną i wyglądają one znacznie inaczej. No, a to jest mix 0, no traper, kukurydza truskawkowa. No dobrze. Pachnące kuleczki o smaku morwa. Przepięknie one pachną, tak truskawkowo dość. No ale je sobie odłóżmy. Mamy tutaj jeszcze kuleczki pop-up 15 mm, pudełeczko 100 mm o smaku truskawkowym. To nieważne, to nieważne, to też już mówiłem. Tutaj mamy sobie i te kuleczki, co przed chwilą mówiłam, też z takiej samej firmy. Pudełeczko już 200 ml, kulki 18 mm, no tak są pomieszane one ze piętnastkami i w ogóle. No i jest to smak waniliowy. No, tutaj mamy kuleczki orzech tygrysi pomieszany z ananasem. Miał tu jeszcze on taki olejek. No, orzech tygrysi jak orzech tygrysi. No dobra. Tutaj mamy no, dumbbellsy pomieszane. Tu jest jedna chyba, no one są na leszcza akurat, ale to są pomieszane chyba kokos z pomarańczą czy coś takiego. No, tu mamy pop-upy. Pop-upy też z tej samej firmy, co przeważnie nasze kuleczki i są one o smaku bananowym. No dobrze, przechodzimy do rzeczy. No i tutaj mamy kolejne pop-upy. 12, to są 12 mm, pudełeczko 100 mm, no i z tej firmy, co przeważnie. No i mamy zwykłe kuleczki 18 mm, pudełeczko 200 ml. No i są one takie, śliwka i łosoś. No, przechodzimy sobie dalej. Tu mamy liquidzik o zielona śliwka. No, wygląda on tak. Jest on bardzo, bardzo mocny w zapachu i bardzo skuteczny on jest, z tego co ja wiem. No dobrze, przechodzimy sobie do kolejnych kuleczek. Kuleczki z tej samej firmy co Liquidzik. Są to kuleczki o smaku, gdzie tu pisze smak? No nie, no, pachną one sosem Ostrym, dość ostre. No i mamy tutaj bardzo dużo ich kolorów. One już były tak kupione we dużo kolorach, no i mi się to bardzo spodobało, no więc kupiłem. O takie. No i mamy kuleczki ananasik morwa. Pachnomony. Pachnomony, pachnomony. No, dość ładnie, dość przyzwoicie wyglądają one. Zaraz wam pokażę tutaj. Tak. No i są też skuteczne, prawie jak nasze wszystko. No i jeszcze nam została, no tutaj krętliczki, ale mniejsza. Jeszcze została nam jedna rzecz. I to są z firmy Genesisa kuleczki o smaku czosnku, o smaku, no tutaj jest o smaku krylu, 100% naturalne, coś tam, coś tam. I tutaj jakiś taki konkursik pisze na tej karmie. Łowisz duże karpie z Genesisem. No i zdobywasz nagrody na www.genesisbox.pl. No to na razie, do następnego odcinka.